Witamy Was wszystkich w Słowie na środę. Nie daj się przerobić na czwartego małpiszona. Zawsze pamiętaj o realnej aktywności w szeregach ruchu robotniczego. Nadal istnieje prawdziwy świat poza mediami społecznościowymi, który musimy zmienić tak, by odpowiadał naszym klasowym interesom. Hashtag socjalizm, hashtag aktywizm. Don't let yourself be turned into a fourth monkey. Always remember to be truly active in the working class movement. There is still a real world beyond social media that we must change to suit our class interests. Komentarz z portalu POSTEPORG użytkownik Młodzież opublikowała.
To bardzo ważna uwaga, towarzyszki i towarzysze. Z mediów społecznościowych można korzystać od czasu do czasu, ale nigdy nie należy pozwolić im zająć zbyt wiele naszego czasu. Nasze życie nie może polegać na byciu przyklejonymi do ekranów naszych elektronicznych urządzeń. Naszym kolektywnym i demokratycznym obowiązkiem jest podejmować na co dzień realną aktywność w szeregach ruchu robotniczego. Jest to absolutnie konieczne, o ile na poważnie myślimy o zmienianiu rzeczywistości w zgodzie z naszymi ekonomicznymi i politycznymi interesami. Oczywiście, kapitaliści posiadający na własność wszystkie największe media społecznościowe chcą dokładnie tego, byśmy wszyscy wpatrywali się bezustannie w ekrany naszych elektronicznych urządzeń. Najlepiej dla nich, żebyśmy w ogóle ich nie wyłączali. Im więcej czasu na nich spędzimy, im więcej durnych reklam z nich pochłoniemy, tym lepiej dla owych kapitalistów. Sztuka polega na tym, żeby nie dać się burżujom zamienić w bezmyślne zombie, którego jedynym zadaniem stało się pochłanianie papki wyprodukowanej przez media społecznościowe. Doprawdy, jesteśmy lepsi i mądrzejsi od tego ogłupiającego nas wszystkich syfu. Dlatego właśnie warto częściej wyłączać media społecznościowe, przełączyć się na niezależne i oddolne media ruchu robotniczego, wyjść na zewnątrz i zacząć znacznie częściej działać na rzecz wyzwolenia społecznego i zwycięstwa socjalizmu w skali globalnej.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.